Witajcie, Sebastian Górski z tej strony, redakcja komputer świat kropka p l. A to, co trzymam w rękach, w zasadzie przed twarzą, to L G G dwa. Jak każdy smartfon na rynku ma swoje słabe i mocne strony, za chwilę je Wam przedstawimy. Trzeba przyznać, że L G odwaliło kawał dobrej roboty w zakresie dodatkowych funkcji oferowanych przez systemową nakładkę. Optimus U I pozwala między innymi śledzić wzrok użytkownika, wysuwać z bocznego panelu najczęściej używane programy, a także korzystać z mini aplikacji z regulowanym poziomem przezroczystości. Dodajmy do tego obsługę gestów, a nawet możliwość dostosowania klawiatury do własnych preferencji. Czysta przyjemność, tak w skrócie można określić odczucia towarzyszące oglądaniu obrazu na ekranie L G G dwa. Kąty widzenia bardzo szerokie, intensywne kolory, a do tego rozdzielczość Full H D powodują, że nie ma się do czego przyczepić. Posiadacz tego smartfonu nie będzie miał problemu z widocznością ekranu w świetle słonecznym. Wbudowany czujnik oświetlenia poprawnie dostosowuje jasność do panujących na zewnątrz warunków. Z powodzeniem L G G dwa może pełnić rolę przenośnej konsoli do gier. Wspomniany wcześniej bardzo dobry ekran w połączeniu z mocnymi komponentami i mnóstwem gier z Google Play zadowolą każdego fana mobilnej rozrywki. Znajdujący się w środku chipset Qualcomm Snapdragon osiemset w połączeniu z układem graficznym Adreno trzysta trzydzieści zostawiają potencjalną konkurencję daleko w tyle. Entuzjaści fotografowania oraz filmowania kupując L G G dwa będą usatysfakcjonowani. Jakość zdjęć uzyskiwanych za pomocą głównego trzynastomegapikselowego aparatu jest bardzo dobra. Nie brakuje trybów tematycznych oraz ręcznych ustawień dla bardziej zaawansowanych. Przyda się na pewno optyczna stabilizacja obrazu oraz dioda doświetlająca. W kwestii wideo jest podobnie. L G G dwa potrafi rejestrować wideo w Full H D z prędkością aż sześćdziesięciu klatek na sekundę. L G G dwa ma wszystko, czego potrzebuje nowoczesny smartfon w zakresie komunikacji. Modem L T E w kategorii czwartej, dwuzakresowe Wi-Fi obsługujące najnowszy standard osiemset dwa jedenaście A C, a także Bluetooth cztery zero i N F C. Co ciekawe, smartfon możemy również potraktować jako pilota zdalnego sterowania dzięki odbiornikowi i nadajnikowi podczerwieni. Po dłuższym czasie używania nowatorskiego systemu sterowania L G G dwa nasz werdykt brzmi nie dziękuję. Oczywiście znajdą się tacy, którym umiejscowienie przycisków sterujących od razu przypadnie do gustu, szczególnie podczas dzwonienia. Dla nas przyzwyczajonych już od lat do tradycyjnego układu nie ma jednak na to szans. Standardowa wersja L G G dwa ma szesnaście gigabajtów wbudowanej pamięci na dane. Niestety dla użytkownika zostaje około dziesięć gigabajtów i na tym koniec.
No to może dodatkowa karta pamięci microSD? Mm-mm, nie ma takiej opcji. Pozostaje Wam zakup droższej wersji L G G dwa o dwukrotnej pojemności lub wykorzystanie portu micro U S B, który na szczęście obsługuje tryb host U S B. Można uznać, że dla posiadacza nowego telefonu niewymienna bateria rzadko kiedy bywa problemem. Jeśli jednak przydarzy się jakaś awaria lub po dłuższym czasie efektywność ogniwa zaczyna spadać, pozostaje nam jedynie wymiana smartfonu na nowy. Opinie użytkowników na temat takiego rozwiązania są dalekie od pozytywnych. Jak dla nas to również poważny minus. Obiecywali kosmiczne doznania audio, a tymczasem jest dość przeciętnie. Szczególnie jeśli chodzi o dźwięk dobywający się z głośników. O ile korzystacie ze słuchawek, wszystko jest w porządku, ale słuchanie muzyki lub oglądanie filmu bez nich nie jest już tak przyjemne. Umiejscowienie głośników również pozostawia wiele do życzenia. Wodoszczelność i odporność na kurz to nowy trend, którym podąża coraz więcej producentów smartfonów. Dla niektórych brak takich cech dyskwalifikuje telefon już na starcie. Przy nierozbieralnej konstrukcji, jaką charakteryzuje się urządzenie, aż prosi się o uszczelnienie L dwa. Mamy wrażenie, że tylko by na tym zyskało. Oczywiście na cenie również.